Cześć. Dziś mój pierwszy raz. Coach z sercem Cię wita, Was wita. Dzisiaj chciałabym Wam króciusieńko opowiedzieć o praktyce wdzięczności. Generalnie czym jest wdzięczność, dodatkowo takie informacje, czym jest opór przed praktykowaniem wdzięczności i tak troszkę z mojej praktyki, trochę z obserwacji, jak skutecznie praktykować wdzięczność. A na koniec kilka ćwiczeń, które możecie sobie zastosować sami, no i zacząć praktykować, żeby nam się lepiej żyło. Więc czym jest wdzięczność? Słownik języka polskiego, wielki słownik języka polskiego mówi, że to jest taki stan psychiczny, który występuje, gdy chcemy powiedzieć lub zrobić coś miłego komuś, kto wcześniej zrobił coś miłego dla nas. Może się zgadzacie z tą teorią, może nie. Jest to taka bardzo prosta teoria, ale tak faktycznie jest, że wdzięczność to jest taka chęć dziękowania. A nasza wdzięczność również opiera się na dziękowaniu. Ja praktykę wdzięczności miałam okazję poznać na takim kursie wdzięczności. I tam ten kurs opierał się głównie na praktykowaniu poprzez codzienne ćwiczenia. A codzienne ćwiczenia były robione na podstawie książki Rhondy Byrne, Magia. Nie wiem, czy widzisz. Jak widzisz, jest to z serii Sekret. W tej książce Rhonda praktycznie na każdy dzień, 28 dni praktyki tutaj jest, na każdy dzień jest jakieś ćwiczenie. Bardzo fajny podręcznik. Warto stosować co jakiś czas, zrobić sobie dzień po dniu taki maratonik wdzięczności, ale o tym później. Teraz bym chciała troszeczkę powiedzieć o tym oporze. Na pewno dla niektórych samo Samo pojęcie wdzięczności może się kojarzyć tak infantylnie, może być takim czymś infantylnym, że ludzie się tak zachwycają wdzięcznością, ale jak popatrzycie do literatury rozwojowej, do literatury, w której biznesowej, w której piszą o sukcesie, na przykład Brian Tracy, Tony Robbins i cała masa znanych, Napoleon Hill, cała masa znanych autorów, zawsze przytacza ten obszar, który dotyczy właśnie wdzięczności. Zawsze wspominają o wdzięczności, że to jest taki nieodzowny element sukcesu w życiu. Każdy inaczej z nas rozumie sukces, ale tutaj dzisiaj nie o sukcesie, więc chciałabym troszeczkę powiedzieć, dlaczego my się tak opieramy. Ponieważ dla naszego mózgu taka wdzięczność jest czymś nieważnym, bo to jest coś dobrego, miłego. To nie zagraża naszemu życiu. Nasz mózg działa w taki sposób, że w głównej mierze w pierwszej kolejności działa ten nasz tak zwany gadzi mózg i on ma za zadanie nas chronić, chronić nasze życie, chronić nasze bezpieczeństwo. I tak z prostego punktu widzenia dla niego takie działania, które dotyczą się rzeczy dobrych, są nieważne, po prostu zwyczajnie nieważne. Nieważne, bo jak wiecie, mózg, i to się dzieje od zarania dziejów, tak jest od zarania dziejów. Jak byliśmy w jaskiniach, jaskiniowcami, chodziliśmy sobie na tak zwane marchewki, to mózg nas miał chronić przed tym, żeby nas podczas zrywania tych marchewek nie zjadł niedźwiedź, tak? No i nasz mózg sobie zakodował, że jak zobaczył gdzieś w pobliżu niedźwiedzia, to woleliśmy się schować do jaskini, po to, żeby nie być zjedzonym przez tego niedźwiedzia, a marchewki mogliśmy sobie zerwać wtedy, kiedy byliśmy już bezpieczni. I jak zauważycie, mózg działa w ten sposób, że skupia się na tych rzeczach niebezpiecznych, na tych rzeczach złych dla nas, dla naszego organizmu, dla naszego ciała. I są to przede wszystkim, jest to potencjalne zagrożenie, po pierwsze.
On tak nadmiernie skupia się na tym potencjalnym zagrożeniu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest nad wyraz reaguje, jak już dostrzeże to zagrożenie. No i przede wszystkim zapisuje sobie to w pamięci. A w pamięci zapisuję za pomocą, zapisuję sobie w pamięci. Ma też różnych pomocników. Kortyzol jest między innymi takim pomocnikiem, to jest hormon, który powoduje, że dzięki niemu w łatwy i bardzo szybki sposób jesteśmy w stanie zareagować i zobaczyć to nadchodzące, zbliżające się niebezpieczeństwo. Przykładem może być to, że idziemy sobie leśną ścieżką, na ścieżce leży patyk, dziwny, taki krzywy i nasz mózg mówi: uwaga, wąż. To jest taki odruch, który nam ratuje życie, tak? W efekcie końcowym okazuje się, że to jest tylko patyk, ale dla naszego mózgu było to potencjalne zagrożenie. I nasz mózg tak naprawdę nie działa w taki sposób na te rzeczy dobre, o których mówiłam, a wdzięczność jest tą rzeczą dobrą. I żebyśmy mogli sobie pomóc, żebyśmy mogli sobie wdrożyć w łatwiejszy sposób, to jest to, co chciałam powiedzieć o tym skutecznym praktykowaniu wdzięczności, żeby to praktykowanie było skuteczne, żeby to praktykowanie dawało efekty takie, jak chcemy. A co nam daje tak naprawdę ta wdzięczność? No, ta wdzięczność daje nam to, że jesteśmy w stanie zobaczyć wokół siebie całe mnóstwo wspaniałych, cudownych rzeczy, których nie dostrzegamy zwyczajnie, bo jesteśmy nastawieni na wyszukiwanie tych takich potencjalnych zagrożeń. I mamy w swoim wyposażeniu, czyli układ mózgowy, mamy świadomość. Dzięki tej świadomości jesteśmy w stanie przeprogramować sobie mózg i postarać się wesprzeć się w taki sposób, żeby zapisać sobie na tym naszej pamięci też przyjemne rzeczy i żeby rozbudowywać i rozwijać coraz bardziej tą tworzyć te nasze nowe połączenia neuronowe, które pozwolą nam właśnie dostrzegać piękno, dobro i co za tym idzie, skupiać swoją uwagę na tych dobrych dla nas rzeczach. One, tak jak wiecie sami, one nam pomagają wzrastać, one nas rozwijają, one nam dodają energii i do tego jest właśnie ta praktyka. <laughs> Co bym tu jeszcze Wam chciała powiedzieć? Jak skutecznie praktykować? Więc trzeba zrobić po prostu lustrzane działanie do zapisów tych, które dotyczą się tego niebezpieczeństwa. Czyli jeżeli zobaczymy na przykład, dajmy na to, idziemy sobie drogą, jest cudowny wschód słońca. Patrzę w tamtą stronę, bo mam okno, a za oknem zwykle tam jest wschód słońca. W tej chwili jest ciemno, ale akurat jest księżyc, też jest piękny. I w momencie, kiedy chcemy praktykować wdzięczność, to przyrównajmy sobie to właśnie do takiego widoku, że zobaczymy taki księżyc, widzimy, że on jest piękny, jest całkowicie czarne niebo i księżyc w kształcie literki D. W tym momencie zatrzymajmy się nad tym zdarzeniem, czyli to jest to pierwsze, potencjalne zagrożenie, bo nadmierne skupienie. Skupmy się na tym przez 2, 3, 2, 3 oddechy nad urodą tego księżyca. Potem pomyślmy, skupmy się na naszym ciele, co się dzieje, jak my się tak zachwycamy tym księżycem i jak się czujemy, czy czujemy ciepło, czy czujemy jakieś smyranie, czy czujemy jakąś przyjemność, czy któraś część naszego ciała jakoś bardziej, lepiej reaguje. I w trzecim kroku zapiszmy sobie to w naszej głowie poprzez właśnie uczucie, a podczas praktyki wdzięczności, pisząc sobie te wdzięczności, te rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, uzasadnijmy to. Wtedy nasz mózg pokazuje, że to jest dla nas ważne i wtedy to zostaje w naszej pamięci. To tyle bym chciała z teorii, takiej tak trochę po mojemu, <laughs> bardzo na skrót, ale Ale myślę, że jak pokażę Wam, jak wyglądają ćwiczenia, opiszę je Wam, to zrozumiecie, czym jest rzecz. Oczywiście zachęcam do praktykowania. To jest mój zeszyt wdzięczności, bo bardzo fajnie jest sobie taki zeszyt wdzięczności założyć i codziennie wygospodarować dla siebie kilka minut. Kilka minut najlepiej jest, tak podpowiadają wszyscy, że najlepiej jest to robić z rana. Ja też tak uważam, że to jest bardzo fajna rzecz z rana, dlatego że rano napędzamy się do działania poprzez taką wdzięczność. Jeżeli robimy to tak ze skupieniem, tak z serca, tak od siebie, to dostajemy dodatkowego turbodoładowania i wszystko nam łatwiej przychodzi. Ja ten zeszyt prowadziłam, na początku on był taki szarobury. No, widzicie, jest dość dużo napisane. W każdym dniu były dość dużo rzeczy powypisywanych. Później to się troszeczkę skracało, ale też tych ćwiczeń było dość dużo i później była praktyka z książką, czyli codziennie było inne ćwiczenie, więc tutaj też troszkę inaczej wyglądało, ale z czasem mój zeszyt zaczął wyglądać coraz bardziej kolorowo, coraz przyjemniejszy do obejrzenia i do poczytania. Każdy może tutaj się wykazać i być kreatywnym, jak tylko chce. Pierwsze z ćwiczeń, takie podstawowe, to jest takie, które tutaj między innymi stosowałam i poleca się minimum 5 takich rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, wypisywać sobie codziennie rano. To wypisywanie nie polega tylko na tym, że bierzemy kajet i piszemy dziękuję za cudowny dzień, dziękuję za zdrowie, dziękuję za życie, dziękuję za podłogę, dziękuję za krzesło. Nie, to nie wystarczy. Właśnie ważne jest, żeby w momencie, kiedy piszemy, zawsze rozpoczynamy sobie dziękuję za to, co jest, dziękuję za to, co ma być, ale piszę to zawsze w czasie teraźniejszym. Przepraszam.
I to jest bardzo ważne. Po tym dziękuję za co zawsze uzasadniamy. Dlaczego? Dlaczego to jest dla mnie ważne? Dziękuję za słoneczny dzień, bo daje on mi dużo energii. Na przykład. Albo dziękuję z serca za moje ciało, które jest doskonałe i piękne. Tu jest bardzo dużo przykładów. Można pisać właśnie dziękuję z serca, dziękuję, jestem wdzięczny za. Każdy może sobie różne formy można stosować. Można pisać dziękuję, ale można stosować różne formy. I tak jak mówię, najprostszym działaniem jest wypisywać codziennie 5 rzeczy, za które się jest wdzięczny. Codziennie te rzeczy mogą być inne. Można sobie tą listę wydłużać. I co jest dosyć istotne, jak już wypiszemy sobie, to po przeczytaniu przy każdym dobrze jest sobie powiedzieć 3 razy dziękuję. Też z taką intencją, z takim czymś od serca, z takim ciepłem płynącym ze środka. Zresztą każdy z nas musi to robić po swojemu. Drugie ćwiczenie, jakie bym Wam chciała podpowiedzieć, które można codziennie praktykować, to są tak zwane magiczne kroki. To jest bardzo fajne ćwiczenie i bardzo proste. Wykonuje się je chodząc, <laughs> czyli jak wychodzimy do sklepu, czy jedziemy do pracy. No teraz coraz mniej osób jeździ, więc można to robić w domu podczas, nie wiem, porannej toalety, podczas przechadzania się w domu. Przy każdym kroku mówimy dziękuję. Oczywiście najfajniejszą wersją jest wersja na zewnątrz, tak? Jak spacerujemy, idziemy, oddychamy tym świeżym powietrzem i przy każdym kroku mówimy dziękuję. A jak mówimy to już na głos, to w którymś momencie zaczynamy się wręcz uśmiechać. To jest drugie ćwiczenie, a trzecie ćwiczenie takie w ramach ciekawostki, to jest takie ćwiczenie, które można sobie robić na przykład, żeby dostrzegać. Czasami jak zaczynamy tą praktykę wdzięczności, wydaje nam się, że nie mamy za co dziękować, tak? Że za dzieci, za rodziców, za dom. Ale tak naprawdę mamy za co dziękować. Mamy wokół siebie całe mnóstwo rzeczy. Dziękuję za podłogę, po której mogę chodzić. Dziękuję za nogi, którymi mogę poruszać, że mogę chodzić, tak? Dziękuję za łóżko, w którym się mogę wyspać, dziękuję za piękną pościel, która daje mi dobry sen. No, można to robić po prostu z każdą rzeczą. I to trzecie ćwiczenie jest też bardzo fajne. To jest wdzięczność od A do Z. Słyszałam o tym już kilkakrotnie, zresztą taką zabawę mam taką grupę, w której cały czas tą wdzięczność praktykujemy. I taka zabawa właśnie teraz jest, zabawa, no taka praktyka jest teraz, że w każdym dniu dziękujemy za rzeczy, takie nasze rzeczy, na konkretną literę z alfabetu. Więc polecam. Warto. A dzisiaj to już na tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że Wam się podobało i że spotkamy się następnym razem. Troszkę więcej, troszkę obficiej. I cześć.